piętnaście w niebie zbawienia do Nowego Miasta Korczyna i Zakonu w Wawrzeńczycach. Witamy brawami dla Królowej i Orszaku. Wielkie jeszcze brawa, jeszcze witamy, witamy, cały czas witamy. Witamy rycerzy dwórki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najjaśniejsza Pani, jako proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Wawrzeńczycach, mam radość witać Waszą wysokość w progach naszej parafii, świątyni, poprzez właśnie ucałowanie krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zapraszamy serdecznie do środka naszej świątyni. Jeśli myślę, że brawami możemy jeszcze raz przywitać królową i cały dwór. Zapraszamy na dziedziniec. Zapraszamy serdecznie.
Najjaśniejsza Pani, z Bożej łaski nasza Królowo, witamy Cię w progach skromnych Wawrzeńczyc jako Wasz Królewski Majestat i z miłością zapraszamy do naszej świątyni starodawnej, która została ufundowana przez sławnej pamięci księdza biskupa z Krakowa, Iwona Odrowąża, w której to od niepamiętnych czasów szczególną czcią obdarzamy świętą Marię Magdalenę, wielką orędowniczkę ubogich grzeszników.
Moi drodzy słudzy, zawsze wierni naszemu majestatowi, zatrzymujemy się u was w drodze do naszego zamku w Nowym Mieście Korczynie, gdzie udajemy się na spotkanie z moim umiłowanym mężem Władysławem, jego królewską wysokością oraz prałatami dla, umawie- dla omówienia najważniejszych spraw Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Która niedawno wyszła z mroków pogaństwa ku światłości Ewangelii.
Dochodzą mnie głosy z różnych stron naszego królestwa, że moi poddani pragną zdobywać wiedzę i mądrość. Zaś w stołecznym mieście Krakowie nie ma uniwersytetu. Tylko działał przez kilka lat za sławnej pamięci króla Kazimierza zwanego Wielkim. Zaś mój ojciec zbyt wiele miał trosk na głowie, aby dopilnować tej uczelni.
Najdostojniejsza Pani Królowo nasza, niektórzy z naszych synów wyruszyli w świat, aby zdobywać, aby zdobywać wiedzę, studiować filozofię, prawo, medycynę w obcych uniwersytetach w Italii, Francji, w Czechach, ale po drodze cierpieli napady zbójców. Jednych obrabowali, a inni jeszcze nawet zginęli. Dlatego upraszamy Waszą Królewską Wysokość o to, aby ufundowała ponownie w Krakowie uniwersytet, aby w stolicy Królestwa była nauk przemożnych perła, źródło wiedzy i mądrości dla naszych synów i potomków. Usilnie o to prosimy, Wasz Królewski Majestat.
Zapewniam was, moi drodzy poddani, że będę o tym radzić z jego królewską wysokością Władysławem oraz panami i prałatami królestwa. Ważnych spraw jednak w królestwie nie brakuje, bo u północnych rubieży państwa Krzyżacy wzięli bez naszego pozwolenia w zastaw ziemię dobrzyńską od księcia Władysława Opolskiego, który nas zdradził. Wielki mistrz nie chce nam zwrócić ziemi, A ponadto wyprawia swoich rycerzy do walki z Litwą, fałszywie głosząc po Europie, że Litwini nie przyjęli wiary katolickiej, a przecież uczynili to już kilka lat temu i trwają wierni w tej wierze. Krzyżacy nie słuchają nawet papieża, bowiem Ojciec Święty zakazał im napadać na Litwę. Modlę się gorliwie przed Chrystusem Panem, ukrzyżowanym na Wawelu i w innych świątyniach, o pokój dla Królestwa i Litwy. Nie zapominam też o sprawie uniwersytetu. Widzę, jak bardzo potrzeba ludzi mądrych dla państwa i Kościoła w Polsce i na Litwie, bo przecież dopiero tam się kształtują.
My, Twoi poddani, Najjaśniejsza Pani, Królowo nasza, wesprzemy Cię modlitwą w sprawowaniu rządów w Królestwie, ale także będziemy się modlić do Pana Boga o to, byś mogła począć i urodzić potomstwo. Wiemy o Twoim macierzyńskim pragnieniu i odpowiedzialności za przyszłe losy Królestwa. U nas w Wawrzeńczycach ziemia bardzo żyzna. Uprawiamy tu kapustę, kalafiory, fasolę, paprykę, sałatkę i wiele innych dorodnych warzyw. Będziemy Ci je przesyłać do Krakowa na dwór, abyś mogła się dobrze odżywiać, była zdrowa i miała siłę do urodzenia tak bardzo upragnionego dziecka, a także do rządzenia Królestwem Polskim.
Moi drodzy poddani, dziękuję za waszą ciężką pracę na roli, piękne jej owoce oraz szczere i hojne serce. Pamiętajcie jednak, żeby się w tej pracy nie zatracić i święćcie każdą niedzielę, bo to dzień pański, w którym należy oddawać Panu Bogu chwałę i dziękować Mu za wszelkie dary i błogosławieństwo, a także odpocząć po trudach tygodnia i nabrać sił. Zachęcam Was i proszę, uszanujcie Boże przykazania. Niech z Waszych serc płynie szczera modlitwa. Przylgnijcie do Chrystusa i Jego Matki. Teraz pragnę się z Wami pomodlić.
Najjaśniejsza Pani, prosimy, aby ta nasza wspólna modlitwa popłynęła z naszych serc przed oblicze Majestatu Bożego, który czcimy w tym miesiącu w sercu Jezusa, wystawieniu Najświętszego Sakramentu, do którejże to modlitwy serdecznie zapraszam wraz z parafianami. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quaesumus ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, Ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiam, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie do Wawrzeńczyc, za nawiedzenie naszej świątyni, za wspólną modlitwę, za pokrzepiające słowo pełne nadziei, tchnące radością i ufnością. Niech Bóg Cię błogosławi, obdarza siłą i pokojem, zdrowiem i wszelkimi łaskami. I wszystkich Was, którzy przybyliście wraz z Królową, dwórki i rycerze, niech Bóg ma w swej opiece. A naszemu rządcy niech Pan Bóg też błogosławi, udzielając wszelkich łask potrzebnych na każdy dzień. Niech parafianie i przybyli goście cieszą się Bożym błogosławieństwem. Niech serce Jezusa obdarza Was wszelkimi łaskami potrzebnymi. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niniejszym bardzo serdecznie pragnę podziękować Waszej Wysokości Królowej Jadwidze, która dzisiaj wcieliła się w tą postać nasza parafianka Małgosia Kućka. Brawa dla niej. Naszemu rządcy, myślę, że mogą już powstać rządcy i nasze dwórki i rycerze, naszemu rządcy, który przygotował ten dialog i całą scenografię, jeśli chodzi o spotkanie, pan profesor Krzysztof Ożóg z Krakowa, z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo serdecznie dziękuję dwórkom, które też przyjęły tą rolę z radością, a myślę, że cieszą się tym, że mogły dzisiaj właśnie tak się pięknie też tutaj zaprezentować.